Dixit Dominus Domino meum, sedeat dextris meis. Donec ponat inimicos tuos, scadenum pedum tuorum. Virga virtutis tuae emitet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum.
Jest to dla mnie wielki zaszczyt i wielka radość po raz pierwszy gościć w tej świątyni, w tym kościele, w tej kaplicy księży biskupów. Witam księdza biskupa diecezjalnego, księdza Zbigniewa, księdza biskupa seniora, biskupa Edwarda. Bardzo cieszę się waszą obecnością, bo to jest takie moje dziecko. I to miejsce chyba pozostanie na zawsze takim miejscem historycznym, bo zaczęliśmy budować tę kaplicę, kiedy biskupem diecezjalnym był biskup Edward. A kończyliśmy i święcimy, kiedy biskupem diecezjalnym jest biskup Zbigniew. Dlatego bardzo się cieszę obecnością księży biskupów. I na samym początku proszę o poświęcenie tego miejsca, tej świątyni, aby każdy, kto tu się będzie gromadził, doświadczał obecności Trójjedynego Boga. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Witam serdecznie księży, moich przyjaciół z kurii biskupiej, księdza Sebastiana, księdza Łukasza, księdza Andrzeja, naszego muzyka dzisiejszego i księdza Grzegorza. Księdzu Grzegorzowi szczególnie dziękuję za pięć lat bycia tutaj w tym miejscu, odprawiania mszy świętych, głoszenie kazań. Też za te ofiary, za paramenty liturgiczne, które, które ksiądz Grzegorz nam ofiarował. Pragnę przywitać Państwa chronologicznie, tak jak ten proces inwestycyjny się odbywał.
Jak ta budowa się rozpoczynała. Witam naszych panów projektantów, architektów, pana Rajmunda Ringa i pana Andrzeja wraz z małżonkami. Kiedy mieliśmy projekt, trzeba było wbić pierwszą łopatę. I to uczyniła firma Szymeta z Kołobrzegu i ten kościół, tę świątynię wybudowali. Pani Karolina i pan Dariusz. Bardzo wam dziękuję za pomoc. I nie tylko przy tym kościele, ale tu w ośrodku, w Skrzatuszu. Tak na początku z księdzem Edwardem różne rzeczy robiliśmy w diecezji, które się udało nam zrobić i firma Szymeta zawsze jest z nami blisko. Dziękuję również firmie P U F, panu Jarosławowi Losowi. Ta stolarka okienno-drzwiowa to jest jego dzieło, jego ofiary i tak samo czy to Skrzatusz, czy Dom Księży Emerytów. Dziękuję Ci, Jareczku, i zdrowia Ci życzę. Witam w sposób szczególny pana Romana Ziębę, bo gdy już były mury, okna, drzwi, przypominam sobie, że przyjechałem, aby wymierzyć wysokość tabernakulum. Kierownik budowy chciał wykuć ten otwór. I tak stoję i mierzymy z panem kierownikiem budowy. I wtedy pana Romana tutaj przywiózł nasz pracownik, pan Marek. I pan Roman zapytał mnie, jakie wezwanie tego miejsca. I wówczas pan Roman Zięba zasugerował, a może Trójca Święta według Rublowa. Księża biskupi wtedy byli na konferencji, konferencji Episkopatu Polski. Napisałem chyba es em es a do księdza biskupa Edwarda i Zbigniewa i bardzo się ucieszyłem, kiedy taki wielki entuzjazm w odpowiedzi es em esowej otrzymałem od księży biskupów. Ale panu Romanowi jeszcze dziękuję za coś więcej, bo to nie było zwykłe pisanie ikony. Ile razy tu przyjeżdżałem, paliły się świece i to była jedna wielka modlitwa.
Był nawet taki moment załamania, czy pan Roman podoła. I wtedy dziękuję jeszcze raz księdzu biskupowi Edwardowi, kiedy przyjechał, pomodlił się nad panem Romanem o światło Ducha Świętego i, i jest to, co jest. Bogu niech będą dzięki, Trójjedynemu. Potem trzeba było umeblować tę świątynię. Miał być z nami pan Leon Bernat z Sianowa. Zawsze myślałem, że nie stać mnie na dębinę. Nawet mi wyceniono ławki i ołtarz ze świerku, sosny. A ksiądz Zbigniew, biskup Zbigniew, a czemu nie z dębu? Pamiętam tą rozmowę. I wtedy zacząłem się jeszcze bardziej modlić. Przyjeżdżać tutaj wieczorami, nocami. I są ołtarz, ambona, sedilia, ławki z dębu. I kolejny cud, bo o dużo tańsze niż z tej sosny. Również dziękuję pani Agacie za wyklejenie tych okien i wam wszystkim, którzy dzisiaj do nas przyjechaliście. Witam wspólnotę pisania ikon z Kołobrzegu, z Koszalina. Witam naszego przyjaciela Wojciecha. Cieszę się, że jesteś. Witam media, panią Karolinę z Gościa Niedzielnego, księdza Krzysztofa z Dobrych Mediów. Wszystkich bardzo serdecznie witam. Wszystkim wam dziękuję za to miejsce, bo to nie było zwykłe budowanie. Ja osobiście doświadczałem obecności samego Boga. I oby to miejsce, oby te wszystkie spotkania z żywym, trójjedynym Bogiem wydawało owoc w waszym życiu, w moim i w życiu każdego, kto będzie w tej świątyni się modlił. Bardzo proszę księży biskupów o poświęcenie tej świątyni. Bóg zapłać.
W świętym Kościele Boga łaska i pokój niech będą z wami wszystkimi.
Słowa, które są zwyczajowo stosowane przy obrzędzie poświęcenia świątyni, a które są ilustracją prac podjętych w czasie wykonywania kościoła, świątyni, kaplicy. Tak stało się też i przed chwilą. Stanowią niezwykłe wprowadzenie do tego obrzędu poświęcenia kościoła, bo są zapisem, odzwierciedleniem, choć w telegraficznym skrócie, podejmowanych wysiłków i tego, co wielokrotnie zostało wypowiedziane przez księdza Jacka, są zapisem cudów, które dzieją się wtedy, kiedy ludzie podejmują się budowy domu Bożego na chwałę Boga. Chociaż każdy kościół jest wyjątkowy i niepowtarzalny i historia budowy każdego kościoła jest niepowtarzalna i wyjątkowa, tak jak ludzie, którzy się tego podejmują i Pan Bóg, który inspiruje ludzkie serca do tego dzieła, to dzisiaj tu w tym miejscu mamy szczególne poczucie wyjątkowości, bo to miejsce na mapie naszej diecezji jest rzeczywiście szczególne i niepowtarzalne. Stajemy dzisiaj do tej wspólnej modlitwy w duchu szczególnej wdzięczności, w pierwszym rzędzie wobec Boga, Stwórcy. To właśnie tu, w tym kościele będzie wybrzmiewać uwielbienie, chwała i cześć Jemu samemu, Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, a ta ikona w prezbiterium jeszcze bardziej będzie nas do tego inspirować i o tej prawdzie naszej wiary przypominać. Ale podejmujemy także to dziękczynienie za wszystkich ludzi zaangażowanych w budowę tej świątyni i za te właśnie niezwykłe, cudowne wydarzenia, które historię tej budowy tworzyły. Dzisiaj ten moment staje się jeszcze bardziej cudowny, bo jest taką koroną wieńczącą dzieło. Ale czynimy to także wybiegając w przód. Cóż znaczy nawet najpiękniejszy kościół, najwspanialej podejmowane dzieło budowy świątyni, kiedy potem nie trwa w nim życie wiary. Chcemy się modlić o to, aby ten kościół zawsze był wypełniony gorącymi wiarą sercami, aby przybywali tutaj ludzie nad polskie morze i jeszcze bardziej ożywieni pięknem przyrody, dziełem Stwórcy, przeżywali swoje spotkanie z Bogiem, swój czas wypoczynku, ale także i rekolekcji, które przecież z pewnością tutaj będą się odbywać. Bądźcie wszyscy objęci tą wdzięcznością, którą wyrażamy razem z księdzem biskupem Edwardem, księdzem dyrektorze, dyrektorem Jackiem. Tę przeświętą dzisiaj tu przeżywając po raz pierwszy, chcemy właśnie w tych intencjach także za was w szczególny sposób ofiarować.
Do tej intencji tak się dzisiaj złożyło. Dokładamy wdzięczność szczególną. Modlimy się bowiem za biskupa Edwarda. Ja chcę to uczynić i was o to też prosić, bo przecież on stał się spiritus movens tego miejsca, tej budowy, tego działania. Dzisiaj jest rocznica jego nominacji do diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, która miała miejsce w dwa tysiące siódmym roku. Więc jest to szczególny moment, szczególny dzień, w którym nie może też zabraknąć naszej modlitwy i trudno o piękniejszy prezent na taką rocznicę. Zupełnie nieświadomie zgotowała ten prezent przy naszej nieświadomości, ale opatrzność z pewnością bardzo świadomie wpisała w dzisiejszy kalendarz to wydarzenie. Zatem tym bardziej niech ożywia nas właśnie ta moc wdzięczności, wiele powodów, które nas tu dzisiaj gromadzą i napełnia nasze serca radością, ale nade wszystko niech ożywia to w nas wiarę, dzięki której Pan Bóg przez to dzieło, ale także przez ten dzisiejszy obrzęd poświęcenia będzie jeszcze bardziej uwielbiony. Drodzy bracia i siostry, przybyliśmy tutaj z radością, aby poświęcić Bogu nowy Kościół. Pokornie więc prośmy Boga, aby udzielił nam swoje łaski i swą mocą pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na znak pokuty i na pamiątkę naszego chrztu oraz do pokropienia ścian tego nowego Kościoła. Przede wszystkim jednak pamiętajmy, że my sami, zgromadzeni w jednej wierze i miłości, jesteśmy żywym Kościołem ustanowionym na świecie jako znak i świadectwo tej miłości, którą Bóg kocha wszystkich ludzi. Boże, przez Ciebie wszelkie stworzenie osiąga światło życia. Ty otaczasz ludzi taką miłością, że nie tylko żywisz ich pełen ojcowskiej troski, lecz miłosiernie obmywasz z grzechów i nieustannie sprowadzasz do jedności z Chrystusem, który jest ich głową. W swoim miłosierdziu postanowiłeś, że grzesznicy, którzy przyjmą chrzest, umrą z Chrystusem i powstaną do nowego życia, aby stać się członkami Jego mistycznego ciała i dziedzicami wiecznej nagrody. Prosimy, uświęć tę wodę swoim błogosławieństwem, aby pokropienie nas i ścian tej świątyni było znakiem przypominającym sakrament chrztu, w którym obmyci z grzechu staliśmy się w Chrystusie świątynią Twojego Ducha. Spraw, abyśmy z wszystkimi braćmi, którzy w tym Kościele będą sprawować święte sakramenty, doszli do niebieskiego Jeruzalem przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Bóg Ojciec Miłosierdzia niech będzie zawsze obecny w tym domu modlitwy, a łaska Ducha Świętego niech oczyści żywą świątynię, którą my jesteśmy, przez Chrystusa Pana naszego.
Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum. Excutero ante Luciferum genuit. Iuvavit Dominus et non penitebit eum. Tu es sacerdos in aeternum saeculum ordinem Melchisedec. Dominus ad dextris tuis, confecit in die irae suae regem. Iudicavit in nationibus implevit ruinas, conquassavit.
Trójco, chwała Tobie, swe życie składam Tobie.
Kocham Ciebie.
Serdeczny Bóg zapłać. Księdzu biskupowi Zbigniewowi dziękuję za przewodniczenie tej pierwszej mszy świętej w tej świątyni. Jak rozpoczynaliśmy Eucharystię, wieczna lampka była zgaszona. Teraz już wiemy i, i w to mocno wierzymy, że jest z nami Jezus Chrystus Eucharystyczny. Księdzu biskupowi Edwardowi dziękuję za Słowo Boże, za to, że mnie mobilizował cały czas w tych remontach, budowie. I księdzu biskupowi to się tak podoba, że nawet na dyżur mi się wpisał do szesnastego lipca. Będzie tu sprawował Eucharystię i głosił Słowo Boże. Bardzo dziękuję przy okazji za tę obecność i, i za wszelkie dobro. Dziękuję Mariuszowi, ministrantowi, że był z nami. Dziękuję siostrom zakonnym i dziękuję bardzo serdecznie moim współpracownikom. Pani kierownik Iwonie, szefowej kuchni pani Małgorzacie, pani Teresie i panu Markowi, który jest tutaj z nami. Za wszelkie dobro. Bez was to miejsce tak by nie wyglądało. Jestem wam bardzo wdzięczny za to. Jeszcze raz wszystkim za wszystko Bóg zapłać. Bóg jest wielki.
Ksiądz dyrektor jest bardzo wzruszony i ma ku temu powody, ale y, słyszałem, że jest, że jest przewidziany ciąg dalszy. Można zaprosić.
Oczywiście zapraszam do naszej jadalni na refektarz. Coś się znajdzie dla ciała. Księdza biskupa oczywiście, księży biskupów. No taki się zestresowałem, że zapomniałem zaprosić. A kuchnia już trzy dni pracuje i przygotowuje.
Byliśmy pewni tego zaproszenia, ale na wypadek jakby ktoś nie znał drogi i zapomniał o tym, to tylko w tym celu. Poza tym na tym polega też przywilej gospodarza, że do takiego spotkania też zaprasza. To jest trwanie w tej radości. Niekoniecznie tylko mającej na celu dobro ciała. Także ciąg dalszy z pewnością będzie okazją do, przy stole będzie okazją do wspomnień i przywołania tego wszystkiego, co wypełniło czas budowy tego kościoła. Chcę jeszcze raz wrócić do tego, co powiedziałem na samym początku. Dziś wspominamy Decyzję opatrzności przejawiającą się w orzeczeniu Ojca Świętego i nominacji biskupa Edwarda w roku dwa tysiące siódmym na biskupa diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. To sprawia, że pewnie dzisiaj w takim gronie też się właśnie spotykamy. Ten dzień jest bardzo ważny dla każdego biskupa i dzisiaj cieszymy się, że tak jak powiedziałem, w pewnym sensie my jako ludzie nieświadomie tworzyliśmy ten kalendarz, ale opatrzność tak to układała, że dzisiaj dostał ksiądz biskup na tę kolejną rocznicę taki piękny prezent. Ja ze swojej strony chcę z całego serca prosić, żeby ksiądz biskup tutaj czuł się ordynariuszem.
Będę narażał się Stolicy Apostolskiej.
Przemilczymy, przemilczymy. Nie mamy bezpośredniego łącza ze Stolicą Apostolską, a poza tym Stolica Apostolska jest też wyrozumiała wbrew temu, co piszą w gazetach. Natomiast na drugim miejscu nie można nie podziękować. Wszystkim dziękował, ale do tego wachlarza podziękowań musimy koniecznie dodać, nie musimy, chcemy dodać księdza dyrektora Jacka. Byliśmy świadkami wielokrotnie tego, ja przynajmniej przez ostatni rok, biskup Edward i wy wszyscy dużo dłużej, jak przeżywał tę budowę i wszystko, co się z Pleśną wiąże. I, i nie jest żadnym nadużyciem to, że powiedział, że to jest takie jego dziecko. To rzeczywiście było czuć i tutaj ogrom serca w pracę wkładał, więc do tych życzeń pod adresem biskupa Edwarda szczególnie gorące podziękowania pod adresem księdza dyrektora Jacka. Myślę, że można je potwierdzić brawami gromkimi. Za mocno nie możemy mu dziękować, nie dlatego, żebyśmy sknerzyli tutaj entuzjazmu i aplauzu, tylko ksiądz Jacek, zdążyłem już go poznać, jest bardzo wrażliwy i szkoda, żeby się nam tutaj teraz rozczulił, kiedy ma nas zaprosić do stołu. W związku z tym to zostawiamy na później. Natomiast ja ze swej strony chcę w tym miejscu też bardzo gorąco podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w budowę tego kościoła, ale przede wszystkim, którzy, tak jak mówił wiele razy ksiądz Jacek, ofiarowali tutaj w taki cudowny sposób swoje energię, zapał, swoją wiarę, która przekładała się właśnie na to wszystko, także ogrom swego zaangażowania finansowego. Na tym polega piękno tworzenia takich miejsc Panu Bogu poświęconych, gdy się ze sobą złączą ludzie, którzy ofiarowują swój talent, swoje kompetencje, także środki materialne i na tym polega niezwykłość także w takim ludzkim wymiarze tych dzieł Panu Bogu ofiarowanych. Za to każdemu z Was z, z osobna i wszystkim razem bardzo serdecznie dziękuję. No cóż, pozostaje na koniec mieć głęboką nadzieję i życzyć sobie, aby to miejsce tętniło życiem, by mieszkał tu nie tylko Bóg w Trójcy Świętej jedyny i Chrystus obecny w Eucharystii, ale by także przybywali tutaj ludzie, którzy będą czerpać z tego miejsca, ze spotkania z Bogiem w Trójcy Świętej jedynym siłę i moc do dobrego i prawdziwie chrześcijańskiego życia. Ksiądz biskup Edward w homilii mówił o tym, jak ten świat z jednej strony piękny, wydawałby się wolny, zasobny, jest światem bardzo mocno pogubionym. Nie nadążamy już za tymi pomysłami w dziedzinie obyczajowości, moralności, w dziedzinie różnego rodzaju trendów. Przekłada się to w dramatyczny sposób na poczucie albo brak poczucia i zagubienie młodych ludzi. Więc tym bardziej niech to miejsce wpisze się właśnie naszym wspólnym wysiłkiem w to, aby tutaj mogły te skołatane serca ludzi odnajdywać siłę, inspirację do życia wiarą, która daje gwarancję życia spełnionego, życia szczęśliwego. Tego też z całego serca pragnę życzyć wszystkim Wam, kochani, raz jeszcze dziękując Wam za Waszą obecność, za Waszą modlitwę i za Wasze zaangażowanie w to dzieło. Niech nam wszystkim Pan Bóg błogosławi na takie życie i takie bogate i tego owoce.